As you know, with this financial crisis, it is the E's, S's who are getting crushed.
Jak wiesz, obecny kryzys finansowy uderzył głównie w tych, którzy są w kwadrantach E i S.
These people are competing with people in China and India for jobs, or Eastern Europe and things like this.
To oni muszą konkurować w tej chwili o pracę z ludźmi z Chin czy z Indii.
So the idea of working hard to make more money is absolutely ridiculous.
Dlatego hasło ciężka praca za pieniądze staje się wręcz śmieszne.
Plus taxes are just nailing these guys, plus inflation.
Do tego jeszcze podatki wykańczają tych ludzi, a także inflacja.
So the business for the twenty-first century is designed to take people from this side to this side.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku ma przeprowadzić ludzi z tej strony na tę stronę.
Let me explain some of the differences between small business owners and these guys.
Wyjaśnijmy jeszcze, czym się różnią właściciele małych firm od tych ludzi tutaj.
These guys here work for money.
Ci ludzie tutaj pracują za pieniądze.
They work hard, they make more money, they get taxed.
Jeśli zarobią więcej, płacą wyższe podatki.
And the difference between the B quadrant people and I quadrant people is they build assets.
Natomiast ludzie z kwadrantów B oraz I budują sobie aktywa.
So, rule number one is entrepreneurs make things happen, but they make different things happen.
Zasada pierwsza. To przedsiębiorcy sprawiają, że coś się dzieje, ale dzieją się nieco inne rzeczy.
Instead of working for money, they work hard to build assets.
Oni ciężko pracują, by zbudować aktywa.
So point two, it takes courage to be on the B and the I side.
Po drugie, aby być po prawej stronie, potrzeba odwagi.
See, these guys here want a steady paycheck.
Ci ludzie tutaj chcą mieć stabilne dochody i to dzisiaj.
They want to get paid today. But the big difference and why it takes courage is these guys, it takes time to build an asset.
Dlaczego tutaj potrzeba odwagi? Ponieważ zbudowanie aktywów wymaga czasu.
But most importantly, point three, for true entrepreneurs who build assets, it'll bring freedom.
I po trzecie, najważniejsze, zbudowanie aktywów przynosi wolność.
Now, one of the problems with this area, as you know, it takes capital.
Jak pewnie wiesz, główny problem polega na tym, że wymaga to także kapitału.
In other words, it takes a lot of money to buy some of these apartment buildings, to build a business and things like this.
Innymi słowy, trzeba dużych pieniędzy, aby kupić mieszkania pod wynajem i zbudować z nich biznes na przykład.
But there is a way.
Ale jest na to sposób.
There is a way to do it with very little capital, and that's what I'm here to talk to you about.
Da się to zrobić z bardzo niewielkim kapitałem i o tym właśnie chcę z tobą porozmawiać. Chodzi o biznes dwudziestego pierwszego wieku.
It's about a business for the twenty-first century.